Hej, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is Coming, pochwycenie jest blisko. Dzisiaj chcę powiedzieć na temat tego L A, co tam się dzieje, jeżeli chodzi o tą pożary, które są. No jest to przykre, jak już nie pierwsza sytuacja na świecie, palą się różnego rodzaju rzeczy. Australia, Kanada, Los Angeles i te inne sprawy. Słuchajcie, jest to bardzo przykre. Najlepsze jest też to, że, najlepsze, może nie najlepsze słowo użyłam, ale jest to, że po prostu akurat teraz dotyka to st-, niestety strasznie ludzi e, bogatych też teraz, e, którzy tam są i zobaczcie, jak bardzo ten rząd, ogólnie ten taki, e, no, główny, który chce zniszczyć ludzi, czyli wiadomo, antychryst, duch antychrysta, chce zniszczyć wszystkich ludzi. I powiem Wam, może tak samo też to w większości przywoła też pozostałe inne osoby do Pana Boga. E, czytałam o tym fra-, tutaj w taki artykuł właśnie, że tam spalone są, słuchajcie, w posiadłości warte sześć i pół czy nawet siedem miliona, y, dolarów. To jest mega dużo kasy. Na U S A oczywiście, na nas to w ogóle mega dużo kasy. E, ci ludzie na pewno sobie dadzą radę, myślę, bo wiadomo, mają tutaj różnego rodzaju angaże i filmy i w ogóle i wszystko inne. Ale no, uważam, że po coś to jest robione. Jak wiecie, ja jestem tutaj, e, w, te, w, tych, tak, w tej teorii tutaj ludzi spiskowych, że tak powiem, którzy nie wierzą w to, że to się robi, dzieje naturalnie. E, wiem, że to wszystko jest kontrolowane, jeżeli chodzi o pogodę. E, to wszystko, słuchajcie, to jest tutaj naprawdę kontrolowane także mega, e, więc, e, tutaj udowodnione to już było dawno, dawno temu. I nawet też o tym był kiedyś, em, filmik taki w, w telewizji, który pokazywał, nawet był program właśnie, jak tworzą się chmury, dlaczego chmury się tworzą, by właśnie był deszcz, to, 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 tamto. I czasami wychodzi to po prostu im spod kontroli. Ale wiem, że tak samo też to robią na przykład z góry. Przyjmuje się też i też o tym wiecie, że tak samo jest taki laser, który tak samo jest na niebie, taka maszyna, która tak samo jest takim laserem i było to udowodnione, kiedy by-, wtedy paliły się Hawaje i było to udowodnione, kiedy spaliło się wszystko. No nie, aż było to bardzo dziwnie, dlaczego paliły się nawet samochody i tak spłonęły, że to aż była masakra, gdzie nawet tam praktycznie nie było żadnych drzew, a wszystko się tak paliło, że było zajęte. Em, I co jeszcze? I to, że po prostu to było bardzo dziwne, że domy, które miały niebieskie dachy, były ocalone. A wszystkie pozostałe rzeczy, nawet, słuchajcie, nawet, nawet były ocalone i nie spłonęły niebieskie. E, jak to się nazywa? Jak czasami są przy barach takie, coś się otwierają, namioty takie duże, się tam siedzi, powiedzmy. Niebieskie, słuchajcie, namioty nie były spalone. No to to jest nienormalne, kiedy ogień idzie, to przecież ogień idzie, wszystko trawi, prawda? A nie zostawia niczego. Więc powtórka z rozrywki jest taka, że w tym L A, Los Angeles jest to samo, ponieważ drzewa niektóre normalnie są po prostu całe. Nie są spalone. Wszystkie domy, wszystko jest spalone totalnie na maksa. Normalnie gruz, tak jakbym widziała, tak jak też jest, em, po prostu mega, mega, y, No, tak jak normalnie gruz, po prostu wszystko jest w gruzie, ale tam tak samo też, oczywiście to samo też są inne domy, tam są domy praktycznie z drewna, więc oni szybko odbudują, słuchajcie, to wszystko, ponieważ to jest wszystko robione z drewna, nie jest tak jak u nas z betonu, e, dlatego u nas w większości domy z betonu ogólnie stoją więcej niż na przykład tam, dlatego są bardziej stabilniejsze. I tutaj tak samo też widać teraz z kolei taki fragment, na czym budujesz swój dom, na fund-, jakim fundamencie, nawet jeżeli chodzi to o, o takie fizyczne materiały. E, więc, e, no jednak dziękuję Bogu, słuchajcie, tak Bogu dziękuję, że ja mieszkam w Polsce. Tak ja Bogu dziękuję, że ja mieszkam w Polsce, po prostu, że głowa mała, naprawdę. Powiem Wam, że Bóg naprawdę nas stworzył do tym miejscu, w którym powinniśmy być. To jest niesamowite, co tu możemy, słuchajcie, po prostu robić, e, i działać. Naprawdę to jest coś po prostu pięknego. Także słuchajcie, mm, módlmy się oczywiście za te, tutaj za, za tych ludzi, bo mimo tego, że pieniądze ktoś powie, że oni mają, mogą w szybkim tempie od, od tutaj jakby odzyskać, ale też są osoby, gdzie nam się tylko wydaje, że mogą mieć duże takie domy, ale tak naprawdę jeżeli mieli duże domy, to też tak samo mieli duże koszty. Ci, co mają mniej, mają mniej kosztów. To jest takie naturalne, słuchajcie. Więc nie, nie, nie bierzmy to w ten sposób tutaj naprawdę, że po prostu te osoby naprawdę, mimo tego, że są bogate, są gorsze. Bóg chce każdego dotknąć, do każdego tu naprawdę po prostu Bóg chce dojść i, i otworzyć swoje serca ich, żeby oni naprawdę się otworzyli. Co na przykład bardzo dziwne dla mnie jest, że na przykład Nicole Scherzinger, która bardzo jest taka piosenkarką, którą kiedyś ja tam też słuchałam, wiadomo, kiedyś słuchałam tę muzykę z Pussycat Dolls oczywiście, e, taką trochę wiadomo, no fajna muzyka, fajna muzyka, ale tam ubierały się tak trochę wyuzdanie i w ogóle, ale potem się coś to takiego zrobiło, że one już nie są za bardzo tak blisko. E, I ona mimo wszystko jakoś tak, tu często widzę, że tak jakby trochę tam do Pana Boga czasami też to wiadomo idzie. Także powiem Wam, że to jest naprawdę czasami dla mnie takie coś, że to mimo wszystko ym, tam są też ludzie wierzący, którzy są bogaci. Są też ludzie wierzący. Na przykład Kelly Rowland, to jest z Destiny's Child, ona na przykład była też osobą, którą widać, to ewidentnie po niej było widać naprawdę, że naprawdę jest nawróconą osobą, bo jest taka też piosenka Say Yes, bo zobaczcie sobie, ona naprawdę mówi tam Panu Bogu, śpiewa i w ogóle nawet też tam była Beyoncé i ta Kelly. Nie, czekaj, Kelly Rowland? Ta Kelly Rowland, to w szoku jestem, że ona jest nawrócona. A ta jej druga koleżanka, Michelle, o, Michelle była bardzo nawrócona i Kelly Rowland też może tam coś pisała, właśnie widziałam dzięki tej Nicole Scherzinger właśnie, że w imieniu Jezusa Chrystusa, więc to tak, to jest bardzo mało spotykane. To już mówią naprawdę, słuchajcie, osoby, które naprawdę w jakiś tam sposób idą troszeczkę, chcą iść za Panem Bogiem. Więc ta Kelly Rowland i Michelle z Destiny's Child oprócz Beyoncé w kierunku Boga poszły. Mało nagrywają, ubierają się, tu widzę też bardziej tak elegancko, w sensie tak, że nie pokazują, wiecie czego, a Beyoncé niestety nie. Beyoncé widziałam, miała zawahanie takie i Beyoncé to naprawdę poszła w złą stronę.
E, I no tutaj też, czy możemy się modlić o nich? Oczywiście możemy się modlić o nich, jak się oczywiście, jak tak Bóg pokaże. Ja to tak samo wiele razy też się modliłam o jakieś inne osoby, ja tylko wspomniałam raz i to wszystko, bo Bóg i tak wie. Wiadomo, że też ciężko jest takim osobom przejść, bo też tu słyszałam taką z kolei Miley, nie, Kelly, Katy Perry, e, słyszałam, że właśnie dlatego, dlaczego ludzie z bogaci nie przychodzą i nie nawracają się za bardzo. Dlatego, że opinia ludzka nasza, takich, jak to się mówi, takich ludzi biednych, do nich wiadomo, biednych, e, takich szaraków, że tak powiem, e, czy nawet wierzących, e, którzy powinni bardzo kochać takich ludzi, nawet jak są bogaci, powinni nie oceniać tych ludzi, bo wiadomo, że oni będą popełniać błędy, tak jak powiedziałam, ludzie, którzy są nawróceni w długim czasie, powinni być przykładem dla tych, którzy są na nowo nawróceni na nowo. Na początku swojej drogi, nawet gdy są bardzo bogaci, będą popełniać swoje błędy, tak jak wiele osób było nawróconych, za chwilę była, piło alkohol, przestało i za chwilę dalej popłynęło w tę chwilę, bo się no jednak diabeł zawsze wiadomo ciąga, ale dalej mimo wszystko zwróciło. I teraz gdyby ta osoba nie miała wsparcia, że dasz sobie radę, nie poddawaj się, to by odpadła całkowicie. Więc wspierajmy, módlmy się, jak widzimy, że jakieś początki czegośkolwiek są i tutaj widzimy te gwiazdy, te ala gwiazdy, a to jest, oni tak samo chcą być też normalnymi ludźmi, dlatego też tu widzę, że dużo osób z tych na przykład odeszło z, z branży muzycznej, z branży filmowej, nie nagrywają, nie, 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 nie śpiewają, tak jak jakieś inne rzeczy, bo chcą coś zmienić. No ale na przykład Rihanna. Wiem, że odeszła z branży piosenkarskiej, jak to tak nazwę, nazwę muzycznej, bo nie chce już tam być w tym po prostu, bo widzi, co się tam w ogóle ogólnie dzieje. No ale co? Poszła, uważam, jeszcze w gorszą rzecz, nawet może dla niej to może nie gorszą rzecz, ale widzę, czasami tam wiadomo się tam zobaczy takie jakieś filmiki czy posty, relacje, no preferuję taką bieliznę po prostu seksualną, że tylko po prostu wszystko jej widać. No to co to w ogóle ma związek? To dla mnie nic zmienione jest nic. Ale wiem wielokrotnie, że coś się u niej dzieje, bo wielokrotnie kiedyś wysyłała różnego rodzaju właśnie screeny na temat właśnie Biblii, czytania i w ogóle innych rzeczy, więc gdzieś ten zalążek jest i Bóg dalej mimo wszystko ją kocha. Wierzę w to bardzo, bo wiele razy tak samo do niej, tak samo też się wiele razy modliłam o nią, e, bo kiedyś był ten sezon, kiedy czyta, słuchałam wiadomo jej muzyki, wiadomo, byłam młoda wtedy i bardzo mi się podobało, ale czułam zawsze, że coś jest nie tak z tą muzyką, czułam się tak duchowo nie tak, bo wiele razy zawsze niby tam, że się modlili w ogóle. Bo właśnie ona chciała w tym kierunku może w jakiś tam sposób też coś tam wiadomo iść, no ale wiadomo jak to ludzie, no niestety szukają tego Boga trochę troszeczkę w innym wymiarze, troszeczkę źle. Ale w jakiś tam sposób starają się, ale Bóg i tak to samo ceni. I mimo wszystko, co fajnego było, dodała relację na Sylwestra, że sobie tak spędzała Sylwestra, e, to powiem Wam, e, że powiedziała, że rok nie piłam alkoholu. Gdzie zobaczyć coś, to świadczyło, że była po prostu od tego chyba uzależniona.
Skoro powiedziała, przyznała się, że rok nie piła, tak tylko taką wzmiankę powiedziała, to był krótki short. Więc powiem Wam, że co, dlaczego tak dzisiaj o gwiazdach i tak to wszystko po prostu się tak mówi. Dlatego po prostu, bo tyle tych osób, bo teraz tyle tych osób straciło swoje domy. Dlatego módlmy się, żeby ten czas dla nich był czasem upamiętania się, by naprawdę mogły po prostu do Pana Boga przyjść i Mu zaufać, bo może to właśnie ten moment ostatni jest, kiedy mogą do Niego zawołać. Ktoś powie, że przychodzi sąd na U S A. Przychodzi na każdego, nie tylko na U S A. Mamy, każdy ma swoje za, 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 za plecami, że może po prostu musi pilnować siebie. I nieważne, czy ktoś się nawróci pięć minut przed pochwyceniem, czy dopiero czy dwadzieścia jeden lat z Panem Bogiem będzie chodził, bo ma wytrwać do końca, napisane z Biblii. To jest dopiero oznaka, że ty wytrwasz do końca, a nie, że nawrócony jesteś przez tyle lat czy tyle dni. Także trzymajcie się, słuchajcie, módlcie się o te osoby, czy by to nie, jak, jakie by to osoby nie było, tam dużo osób naprawdę znanych. E, nawet tam była też e, Paris Hilton, tego co tam ogólnie obejrzała, nawet Miley Cyrus e, też była e, tam gdzieś kawałek w jakimś tam Malibu, czy gdzieś tam, nie wiem do końca. I tak samo oczywiście e, też tam oczywiście te osoby też po prostu no w jakiś tam sposób mm, inne są. Nie znam do końca ich tam wszystkich, ale aktorzy tam są dużo znani też. Także trzymajcie się bardzo cieplutko. Takich, takie nowości, jakby to powiedzieć, ciekawości ze świata, e, gdzie już tam oczywiście mało to oglądam, ale czasami no, chcę tu widać wspominać, że zobaczcie, pochwycenie naprawdę mega jest blisko i będzie coraz gorzej tu się działo. I ewidentnie mówią o tym, że to jest normalnie apokalipsa. Dla nich to oczywiście ewidentnie. Więc naprawdę dzieje się dużo bardzo. Także do usłyszenia. Z Bogiem. Pa!